Witam serdecznie, znajdujemy się dzisiaj na wyjeździe w Bielskich Berserkerach. Ze mną jeden z wychowanków, Filip Lamparski. Cześć Filip.
Siemano, bardzo miło.
Przyszły pretendent do pasa Babilonu, który już siódmego października zmierzy się z Makar Makarowskim, z Mateuszem Makarowskim, zgadza się, o pas wagi lekkiej.
<laughs> Z Mateuszem Makarowskim.
Filip, jak zdrówko na początek, jak się czujesz?
Bardzo dobrze, czuję się, jak na tyle, na ile mogę się czuć dobrze, to czuję się dobrze, bo, bo wiadomo, że już jest okres cięcia wagi, więc e, morale spadają wraz z niskimi kaloriami.
No jasne, bo wydawałoby się, że ostatnie szlify już ten powinien schodzić z treningów, a tu cały czas tempo trzymasz na sto dziesięć procent, no nie?
E, znaczy już schodzę, schodzę, znaczy może nie sto dziesięć procent, teraz już sto, teraz już sto, już teraz uważamy, żeby się nic nie stało, żeby żadnej kontuzji nie złapać, e, łapiemy świeżość i tak właściwie to już jest prawie że ostatnia prosta, no.
Tak? No, <laughs> okej, dobra. Okej, a przygotowania właśnie były ambitne, bo zwiedziłeś sporo klubów po całej Polsce, no nie? I chciałem zapytać, czy któryś szczególnie zapadł ci, może nie na tyle w pamięć, ale gdzieś zgarnąłeś na tak, tyle cenną lekcję, że w pamięci myślisz o nim, że chcesz wrócić tam, przygotowując się do następnej walki.
Myślę, że wszędzie wrócimy. Wszędzie, gdzie byliśmy, wrócimy, tak.
Tak? Z każdego wyciągnąłeś cenną lekcję. No nie, no bo właśnie dużo, dużo różnych bodźców, dużo trenerów, więc właśnie ciekawy byłem, czy któryś szczególnie, ale jeżeli każdy, no to...
Tak.
Ale też taki format przygotowań, no bo jednak, tak jak mówię, dużo ludzi wokół siebie, nie wolałbyś zawęzić węższej grupy ludzi mieć wokół siebie, przygotowując się?
Wiesz co, jakby ja mam stałą grupę trenerską, a tak jak jeździmy, to wiesz, szukamy inspiracji, czasem, czasem podpatrzymy coś od kogoś, czasem jest to tak naprawdę, trochę też to brałem jak rozrywkę taką w swoim życiu.
Mhm. Okej. Jasne.
Fajnie jest czasami wyjechać i nawet jak ciężko trenujesz, to naprawdę da się odpocząć psychicznie.
No właśnie.
Także nie ma, myślę, e, nie, nie, nie jest to tak, jakby się mogło wydawać, nie? Że tam gdzieś jedziemy, jest mega zarżnięcie.
Jasne.
E, po prostu, po prostu odpoczywałem, jeździłem na wakacje, jeździłem na wakacje do innych.
<laughs> No jasne, jeżeli traktujesz to jako hobby, wiadomo, no to poza tym człowiek uczy się całe życie, więc każdy, z każdego wyjazdu lekcja.
Dokładnie.
Z każdego wyjazdu lekcja. A nie współpracujesz już z trenerem, z którym pracowałeś pod względem, który trenował cię motorycznie i siłowo. Wiesz, o kogo chcę zapytać?
Tak, o Marcina.
Dokładnie, zgadza się. Nie wiem, czy chcesz się powiedzieć, dlaczego już ta współpraca nie, nie jest kontynuowana?
E, po prostu, po prostu się rozeszliśmy.
Czy?
W dobrych kontaktach, nie ma, nie ma pomiędzy nami żadnej złej krwi.
Okej, dobra.
E, to był mój pierwszy taki poważny trener od motoryki i chciałem pójść dalej, zobaczyć, jakby zobaczyć, co, co, czego mogę oczekiwać.
Mhm. Jasne.
Bo tak właściwie to e, <laughs> z pierwszym trenerem jak z pierwszą dziewczyną. Niby, niby fajnie, ale warto zobaczyć, czy, <laughs> jak jest dalej.
Rozumiem. <laughs> Jak jest? <laughs> Dobra, nie powiem tego na głos, mam dziewczynę, ale no, ale roz...
A, a to pierwszą?
Proszę?
Pierwsza?
<laughs> Tego też nie powiem, bo się obrazi, ale nie, ale, ale właśnie chciałem zapytać, bo widziałem, ta współpraca była, była dość obfita, ale, ale gdzieś później brakowało, no ale o to chciałem zapytać.
Dobra.
No ale trenerów, powiem ci tak, o gameplan cię nie zapytam, no bo to wiadomo, że nie zdradzisz, e, ale trenerów od B J J nie brakowało w twoich przygotowaniach. Ty wiadomo, jak skończyłeś ostatnią walkę, E, twój przeciwnik na pięć porażek ma trzy przez poddania, no nie? To jest moment, kiedy możesz też oko do kamery puścić, albo ta bardziej medialna wersja, która by mi odpowiadała, powiedzieć, jak skończysz swojego przeciwnika w której rundzie.
O, nie, nie.
Nie no, ale mówiąc tak szczerze, jak sobie wyobrażasz tą walkę, jak, jak ją widzisz?
Wiesz co, ja w sumie tak jak zawsze modlę się o to, żeby dać jak najmniej e, zdrowia w walce, jak najmniej go stracić tam po prostu, żeby moim wymarzonym, jak, tak jak ludzie zawsze opowiadają o wojnach, które chcieliby skończyć, to, stoczyć, to, to ja chciałbym po prostu szybko skończyć.
Mhm. Wiadomo, wiadomo.
Wiesz, wchodzę, biję lewy i gość leży, nie, jakby wiesz, ja biorę pas i na razie, ale jestem gotowy na to, że to będzie wojna, bo, bo Mateusz jest mega twardym skurczybykiem i, i wiem, że, że lekko nie będzie.
Szybko skończyć i bez kontuzji, tak. <laughs> Wiadomo. No wiem, domyślam się, zwłaszcza też jest doświadczony, dużo pojedynków stoczył, to też warto trzeba podkreślić. Eee, no to zobaczymy, jak będzie, życzę ci na pewno jak najlepiej, ale jeszcze co do, co do dalszych, co do dalszych etapów, hipotetycznie rzecz ujmując, gdyby ci udało ci się zgarnąć ten pas, to ile zostało walk na kontrakcie, bo wiadomo, mistrzowska klauzula na pewno obowiązuje, ale jak wyglądają sprawy kontraktowe, czy możesz oczywiście się podzielić?
Yy, niezależnie od tego, czy wygram, czy przegram, zostanie mi...
Mhm.
W sumie teraz się zastanawiam, czy, czy nie mam w kontrakcie zapisane, że nie mogę o nim za bardzo rozmawiać. Chyba tak. Ale, ale na pewno, na pewno jeszcze trochę go zostanie, nie jakoś bardzo długo, ale tak wydaje mi się, że jeszcze ponad rok.
Okej, dobra, nie, to jak najwyżej. <laughs> Okej. Okej, na szansa na obronę pasa w Bielsku jest jakaś, czy raczej nie?
Kurde, nienawidzę myśl, nie, myśleć o niedzieli, jak nie, jak nie mamy nawet tam czwartku, nie?
Okej, dobra, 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 jasne, rozumiem.
Więc
To temat Babilonu zostawię, to zostawię taki bardziej przyszłościowy temat.
ja jestem trudny do wywiadu.
Nie ma problemu, <laughs> okej, nie ma problemu, ale taki przyszły temat, bo są dwie federacje z naszej części Europy, które są takie top, powiedzmy, czyli K S W i OKTAGON.
Zawsze wszystko, wiesz, ucinam.
Chciałbym wiedzieć, do której organizacji jest ci bliżej, bo jako że jesteś Artnoxem, czy w Berserkerach zawodnicy występują tu i tu, a z którą federacją tobie byłoby po drodze?
Ciężko powiedzieć.
Ciężko?
No wiesz, chciałbym zobaczyć oferty tak naprawdę.
Okej.
Ale wiadomo, że w Polsce fajnie jak jest to K S W, no bo medialnie to bardzo dobrze wygląda. Z drugiej strony kategoria lekka w K S W jest w ogóle bardzo mocno obsadzona. W sumie w ogóle kategoria lekka jest obfita bardzo, nie?
Obfita, tak. Jak? <laughs> Tak, tak, tak.
Wszyscy jesteśmy mali <laughs> chyba w tej Polsce i w okolicach, dlatego, dlatego jest, jest tak dużo lekkich gości. Ale, no ale zobaczymy, zobaczymy. No pierwsze, pierwsze ta obrona, znaczy pierwsze ten pas trzeba zdobyć w ogóle, a potem myśleć o jakichś dalszych planach, bo nie, nie wykluczam pozostania w Babilonie, jeśli się, jeśli się to uda, jeśli to będzie, wiesz, lukratywna opcja, no to, to czemu nie?
Okej. Zdobyty, tak. Oczywiście. Okej. Pewnie, oczywiście, rzecz jasna, tak, tylko hipotetycznie mówiąc, jakiś wymarzony rywal, skoro nie wiem, czy w Babilonie, czy
Mateusz Makarowski.
<laughs> Okej, dobra, zostajemy, zostajemy, zostajemy przy tym.
Wymarzony na przyszły tydzień.
A jak już byliśmy w temacie berserkerów, to właśnie nadchodzące walki na K S W, jak typujesz?
Okej. Okej, no <laughs> jak typuję. E, szczerze mówiąc, nie znam przeciwnika Banana.
Tak?
E, nie wiem, jakby nie za bardzo, nie, nie za dużo o nim wiem.
No rekord miał chyba siedem dwa, osiem dwa, coś takiego jak sprawdzałem, a w organizacjach bił się takich mniejszych, natomiast no myślę, że fajny, <laughs> znam.
Fajny rekord. E, ja mam taki... <laughs> No.
Natomiast chyba właśnie, chyba Dudek będzie faworytem, z tego co mi się wydaje, nie patrzyłem na kursy, ale może takim delikatnym.
Adrian, no mega mocny gość, zapierdziela, jest też takim brawlerem, trochę jak Mateusz w sumie.
Mhm.
E, z twardą głową i e, z kompasem na nigdy, nigdy się nie cofa, nie? E, tak jak mówię, nie oglądałem jego przeciwnika, muszę się przyznać, że jestem pochłonięty swoją walką.
Mhm. Okej.
E, a co do Rafała, no to, to tam wiadomo, że to nie jest jego naturalna waga, ale wydaje mi się, że, że może zostać jego naturalną.
No właśnie.
To znaczy Rafał jest naprawdę wielkim, silnym chłopem i, i może tak być, że, jak, że te, te kilogramy to jeszcze mu dodadzą zamiast ująć.
Tak? No właśnie, ale to jest fajne, bo on jest elastyczny, bo do średniej spokojnie by mógł zejść, no nie? W razie, w razie potrzeby, więc w razie jakby podwójny mistrz miał być, to <laughs> nie no, nie wybiegam tak daleko w przyszłość, ale, ale mocny rywal na sam początek tej, tej podróży.
Tak, tak. Tak, ale fajnie chyba, nie? Jak już, jak gdzieś w ogóle spadasz, to z wysokiego konia.
Tak, oczywiście, że tak, że się... Pewnie, pewnie, że tak, no nie? Fajny powrót, fajnie, że wrócił do K S W, mega cieszy, bo do końca sam byłem ciekawy, gdzie, gdzie wyląduje. Liczyłem na OKTAGON, ale K S W <laughs> też cieszy, bo gdzieś tam z Kinclem liczyłem, że...
Z Rafałem zawsze są takie wszystkie pertraktacje po drodze, wiesz, wyboje, że to już nie pierwszy raz.
Ale, ale Artur Gwóźdź też podpuszczał fajnie, bo trollował na Twitterze niesamowicie, grał tak z każdym, czy lajkował posty, czy podpuszczał, z kim by to nie walczył, więc, no, więc dobrali się na pewno idealnie.
Artur, no. <laughs> No tak, tak.
<laughs> A propos, a propos, że jesteś Artnoxem, to jak ci się współpracuje z Arturem?
Świetnie. Artur dba o mnie, załatwia to, co trzeba załatwić. E, jakby jest dużo menedżerów, którzy więcej gadają niż robią. On jak coś powie, to wiadomo, że będzie zrobione, nie?
Artur? No wiadomo, topka w Polsce, więc zobowiązuje oczywiście.
Tak, tak. Jak, bo bardzo go lubię, z jakby tak prywatnie z charakteru, po prostu yy, lubię tą jego słowność, nie?
Okej, okej, no wiadomo, to się szanuje, zwłaszcza, zwłaszcza w człowieku.
To prawda.
E, o co chciałem Cię jeszcze zapytać, na pewno o to, jak zaczynałeś swoją karierę, bo zacząłeś, miałeś zwycięstwo i później dwie porażki. Fakt, że one się dobrze starzały, bo z Adrianem, czyli doświadczonym zawodnikiem, bo on był po siedmiu walkach wtedy, no i z obecnym mistrzem wagi piórkowej Babilonu, więc one się dobrze starzały, ale czy na tym początku jakieś myśli się kołatały, bo byłeś młodym człowiekiem, młodym zawodnikiem, czy gdzieś, gdzieś miałeś jakiś e, może mały burdel w głowie po tych dwóch porażkach, że tak ujmę? Czy sobie traktowałeś to jako lekcję i, i szedłeś dalej po prostu?
Wiesz co, ostatecznie potraktowałem to jako lekcję, ale wiadomo, jak dla młodego człowieka było to w jakimś sensie bolesne, ale właśnie dlatego mogłem to potraktować jako, jako lekcję.
Mhm. Wtedy? Okej.
No, Nikt nie lubi porażek, nie? Wiesz, wiesz jak to jest, ale, ale nie no, to było potrzebne.
Nie, no wiadomo, wiadomo.
Dzisiaj w ogóle pisałem z Piotrkiem Kasprzakiem, bo on też się bije niedawno, niedługo na Radomiu i, i właśnie wspominaliśmy tą walkę i to była, to chyba była taka najbardziej ucząca mnie walka w mojej karierze, to znaczy już samo podejście Piotrka do mnie w tamtym czasie i w ogóle potem jakby nasza rozmowa po walce dała mi takie, taką bardzo dużą perspektywę na, na życie zawodnika, więc w sumie muszę powiedzieć, że Piotrek dużo wniósł do mojego, do mojego życia.
Tak? Tak, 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 ma, ma, ma zaplanowaną walkę, no, no, no. To cieszę się. To dobrze. To cieszę się, że taką lekcję wyciągnąłeś z tego. Zwłaszcza, że tak się to odbiło później niesamowita seria, która jest kontynuowana do dzisiaj i mam nadzieję do siódmego października podtrzymasz ją. E, jeszcze chciałbym co do twojej kariery, może nie tyle zawodnika, co miałeś ostatni epizod jako komentator. <laughs> Jak do tego doszło i jak to w ogóle wspominasz?
<laughs>
Bo to...
Wiesz co, to też Artur załatwił. <laughs> Zadzwonił, zadzwonił do mnie i mówi: Filip, nie, jakby będziesz na gali, nie chciałbyś komentować?
<laughs> A to był jego pomysł?
Ja mówię: Artur, przecież jest seplenie. <laughs> Nie no, co ty, ale potem pomyślałem, że w sumie czemu nie? I, no i zrobiliśmy to. Ja osobiście tego nie mogę słuchać, ale, ale jest dużo, jest dużo pozytywnych komentarzy też, więc, e, więc zobaczymy, jak to będzie.
<laughs> Serio? No właśnie, właśnie ja nie podlizując się, fajny kontrast był między wami, mi się tego dobrze słuchało, bo daliście zawodnikom walczyć, nie, nie mówię, nie było cały czas rozmowy między wami, a, a fajny, tam była chłodna, analityczna, no i ty wiadomo troszkę podkręcałeś swoim językiem, mówiłeś, to było troszkę zabawne, ale tak na, na swój sposób bardzo fajne w odsłuchu, więc y, perspektywę na przyszłość masz jak najbardziej otwartą, myślę.
Energia była mega fajna, super było. Ja, ja tam dostałem w ogóle mega kopa za tym mikrofonem, to znaczy na początek się bardzo stresowałem rzeczywiście, ale potem e, mnie, wiesz, puściło <laughs> trochę i naprawdę było fajnie, wiesz, jak, jak kończyłem, to się czułem po pięciu kawach.
Tak? Puściły. <laughs> Nie, no mówię, mi się tego dobrze słuchało. <laughs> To dobrze, tak to potraktowałeś, cieszy mnie to bardzo. E, powiem Ci jeszcze o Twojej pracy w mediach, a chciałbym Cię o nią zapytać, bo działasz sobie na Instagramie i teraz w tych obecnych czasach zawodnik to nie tylko wartość sportowa, tylko też jest oceniany przez wartość medialną. Gdzieś to procentuje czy przy kontraktach, czy przy umowach, a wielu zawodników dopiero to dociera, albo wielu dopiero nad tym pracuje, albo wciąż olewają to i uważają, że sport się obroni.
No tak, oczywiście.
No my uważamy inaczej, że jednak ludzie y, cenią sobie, jeżeli zawodnik się z kimś dzieli, no bo na większości gal nie masz konferencji, nie mają cię poznać jako, okazji poznać jako człowieka, no nie?
No tak, no tak.
A ty działasz sobie na Instagramie i, i jest ta okazja cię poznać, więc chciałbym zapytać, czy gdzieś planujesz, powiedzmy, założyć jakiś inny, bo Michał Sobiech działa na YouTubie, coś tam nagrywał ostatnio, pomimo że prężnie działa na Instagramie, Rafał Haratyk, czy twój główny trener na Twitterze, którego posty się odbijają szerokim echem akurat, bo oznacza portale i, i, i chętnie są udostępniane, więc chciałem zapytać, czy zostajesz przy tym Instagramie, czy jak się z tym czujesz w ogóle w pracy z mediami?
E, wiesz co, Tak właściwie ten Instagram to tak jest taka wypadkowa mojego życia trochę, więc to jeszcze może nie do końca jest praca z mediami.
Mhm.
To jest na razie taki, wiem, że jakiś wkład muszę w to dać i na razie to jest ten minimalny wkład, który potrzebuję dawać. Jeśli moja kariera się będzie dalej rozwijać w takim tempie, będzie coraz lepiej, no to, to pewnie będę się musiał nad tym jeszcze bardziej poważnie zająć.
No, for fun, no nie, ale dzielisz się i mówię, to jest fajne, to jest fajne.
A na razie robię to w formie, wiesz, zajawki, trochę for fun, trochę jaj tam robię i...
Tak, no właśnie to jest fajny odbiór, bo ludzie mają okazję cię poznać nie tylko z maty z treningów, tylko tak jak jesteś na co dzień, no nie? I to się, to się przede wszystkim szanuje. A jeżeli mówimy już o tym, jakim jesteś na co dzień i jeżeli mogę wykorzystać ten moment, to chciałbym cię trochę po, podpytać właśnie, żebyś powiedział ludziom, co robi lubić Filip Lamparski w wolnym czasie, kiedy nie ma treningów, nie ma zaplanowanej walki, nie musi trzymać michy.
Co lubi robić?
<laughs> Ja wiem, że to jest twoje życie, tutaj ten klub, ale...
<laughs> Co lubi robić Filip? Nie, no ja oczywiście, ja nie będę ukrywał, jestem imprezowiczem, ale, <laughs> ale z takim, z dyscypliną. A na pewno już jakiś dłuższy czas z dyscypliną, bo tam wiadomo, że różnie bywało. A tak poza tym to ja w wolnym czasie lubię trenować. Lubię, lubię ten styl życia, jakim teraz żyję.
Okej. No tak jak powiedziałeś na początku, to jest hobby, no nie?
Tak, tak, tak. Tak, pasja, hobby, praca, wszystko to jest. To jest moje życie po prostu.
Okej.
O, tak, tak poza tym to lubię sport. Lubię sporty ekstremalne, lubię się bać i lubię niepokój, ogólnie rzecz biorąc.
Okej. Okej. Motywuje cię to, napędza.
Tak.
Dobra, to zapytam z innej beczki. Ulubione żarło w takim razie. Jeżeli nie musisz trzymać michy oczywiście.
Okej, okej. Wiesz co, mam uczulenie na orzechy, nie?
No.
I orzechy są wszędzie, we wszystkim co jest pyszne <laughs> są orzechy. I na soję, i na strączki też mam uczulenie.
Okej.
Więc problem pojawia się na przykład, lubię sushi, ale nie mogę go jeść, nie?
Mhm. Okej. <laughs>
No, tak, takich, takich podstawowych rzeczy, no to lubię dobrą wołowinę, lubię burgery, e, jakiś tam street food taki typowy.
Mhm. No cześć.
No i bardzo, lubi, bardzo lubiłem w ogóle taki jest e, taki street food tajski, ale sobie niestety nie mogę na niego pozwolić, bo soja mnie, soja mnie wcina, więc no i kochałem naleśniki z nutellą, ale w Nutelli jest dziesięć procent orzechów laskowych, więc, więc mam, ogólnie mam ciężkie życie, nie?
Okej. Bo też. Okej. <laughs> No to też jest <laughs> nie wyciągniesz tego.
Pod tym względem czekolady w ogóle nie mogę jeść.
No w takim... O kurde, no to dobrego sobie musisz odmawiać często w takim razie.
No.
To akurat przykre.
No, mam dobrego dietetyka, to mi pomaga trochę, ale...
No oczywiście, możemy zareklamować?
No możemy pewnie, Michał, Michał, Michał sobie, <laughs> diet doktor, pozdrawiamy, naprawdę robi mega robotę.
<laughs> Możesz powiedzieć na... <laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Warto, po prostu warto. Co, co będę tutaj opowiadał? Trzeba na mnie spojrzeć.
Okej.
<laughs>
<laughs> W takim razie ulubiony film?
O, e, e, nie wiem, nie wiem, nie mam.
Rocky czy jakiś...
Nie, nie, nie.
Dobra, to kategoria życia.
Chyba, chyba, jak on się nazywał?
Co lubisz oglądać?
Eee, chwila, bo mi wypadło z głowy.
Dobra.
Jaka jest pierwsza zasada? <laughs>
Yy, punch, yy, Fight Club, Fight Club, bo nie <laughs> dokładnie.
Fight Club, Fight Club, tak, Fight, Fight Club.
<laughs> Fight Club, okej.
Tak, ale ostatnio mało oglądam filmów, muszę przyznać.
Okej. Dobra, a taki sposób na relaks w takim razie? Czy jakiś odpoczynek na rest?
Właśnie mam problem z odpoczynkiem, to znaczy nie, nie lubię odpoczy- nie lubię siedzieć w miejscu, nie lubię odpoczywać.
Cały czas coś robisz? Okej. Okej.
Jest to bardzo trudne do życia, bo e, rok temu pojechałem na wakacje do Grecji, stwierdziłem, ale będę się byczył cały tydzień, po prostu leżę na leżaku, piję drinka, nic nie robię. Położyłem się na tym leżaku, wyciągnąłem książkę po chwili, przeczytałem, minęły dwie godziny, mówię, nie no, nie wytrzymam, <laughs> nie wytrzymam, muszę ruszyć dupę po prostu. Jestem uzależniony od ruchu, od sportu i od tego, żeby się coś działo.
Okej.
Jest to i straszne, i piękne w jednym, dokładnie.
Okej. W jednym. <laughs> Książkę skończyłeś koniec końców? Po roku czasu, czy nie?
E, tak, tak, skończyłem, skończyłem.
<laughs>
Nie no, e, czytanie książki też fajnie oczywiście, tylko ile można jej czytać, nie?
Tak?
To znaczy nie jestem też typem człowieka, który potrafiłby siąść osiem godzin i wiesz, wertować nawet jak mnie wciągnie.
No, rozumiem. Jasne, jasne. Jasne. Idol z dzieciństwa jakiś? Czy w sportach walki, czy życiowo?
Idol dzieciństwa to był Anderson Silva.
Okej.
E, tak, to był taki mój pierwszy, taki mój pierwszy wzór, jak wiesz, widziałem te walki tam.
No pająka wiadomo, że się przyjemnie oglądało, no.
Tak, tak, tak.
A z polskiego rynku ktoś? Czy Mamed, czy tak klasycznie, czy ktoś inny? Czy nie miałeś jakoś?
Jak bił się Mamed z Materlą, to kibicowałem Materli. Długo, bo Materla był takim, wiesz, on, on był tak fajnie, fajnie spompowany na taki charakter właśnie, nie?
Okej. Charakterem, no, no, no tak, tak, tak. No w sumie racja, no to prawda.
<laughs> Jakby na te lwie serce, więc, więc chyba, chyba, chyba Michał.
No tak. Okej, okej, no to fajnie wiedzieć. Dobra, chciałbym się jeszcze zapytać na sam koniec, gdzie widzisz siebie za dziesięć lat?
Wow.
Pójdę za dziesięć, nie pięć. pięć to za mały okres czasu.
dziesięć, dziesięć lat. Kurde, no tak za dziesięć lat to chciałbym kończyć sport.
Skończyć.
Skończyć sport, tak, mam dwadzieścia pięć.
Teraz masz dwadzieścia pięć. Okej.
Tak, i chciałbym do, do trzydziestu pięciu chciałbym skończyć. Z, chciałbym go skończyć z pasem i obroną U F C.
Okej.
E, I tak, nie musi być ich więcej niż jedna, tak właściwie.
No wiadomo, <laughs> do tego dąży każdy zawodnik. Tak?
Ale, ale tak, jakby tak, tak bym chciał.
Mhm.
No, no w sumie tyle, w sumie tyle.
Okej, no to tego ci życzę w takim razie. Dobra, dziękuję ci bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się, życzę ci przede wszystkim zdobycia pasa i przywiezienia go tu na tą halę.
Dziękuję również.
Wam dziękuję za wywiad, zapraszamy na socjale, wszędzie Czas na M M A, Twitter, Instagram, Facebook. Dziękuję za wywiad i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzięki. <laughs>